Małgorzata Rozenek z niecierpliwością czeka na dzień, kiedy na świecie pojawi się jej kolejna pociecha. W oczekiwaniu na poród w mediach społecznościowych zamieściła wiadomość, która zelektryzowała tysiące osób. Dodatkowo pojawiła się fotografia, która mówi sama za siebie. Małgorzata Rozenek jest już w dziewiątym miesiącu ciąży. Gwiazda zamieściła w sieci nietypowy post, który zwrócił uwagę internautów. Wszyscy czekają, aż w końcu na świecie pojawi się maleństwo. Małgorzata Rozenek niebawem urodzi. Od kiedy Małgorzata Rozenek razem z Radosławem Majdanem podzielili się radosną nowiną, gwiazda stała się jeszcze bardziej aktywna w sieci, zamieszczając zdjęcia, które pokazują przygotowania do przyjścia na świat kolejnej pociechy. Widać, że para nie może się doczekać porodu. W ostatnich miesiącach Rozenek, a także podzieliła się obawami na jego temat. Wczoraj w sieci pojawiły się zdjęcia, które przedstawiają. Trzeba przyznać, że jest on zachwycający. Teraz w mediach społecznościowych pojawiło się kolejne wyznanie przyszłej mamy. Dalsza część artykułu pod galerią Małgorzata Rozenek zamieściła w sieci nietypowe wyznanie. Małgorzata Rozenek podzieliła się z internautami kolejnym ciążowym zdjęciem. Na fotografii widać wyraźny brzuszek kobiety, która już niebawem wyda na świat swoją pociechę. Dodatkowo dołączone do niego było nietypowe wyznanie. Miesiąc trwa maksymalnie trzydzieści jeden dni. Z wyjątkiem dziewięć miesiąca ciąży, wtedy on trwa jakieś czterdzieści trzy miliardy pięćset siedemdziesiąt cztery miliony sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset trzydzieści osiem dni. Ściskam gorąco wszystkie mamusie w dziewięć miesiącu ciąży. Jeszcze będziemy szczupłe, znowu zobaczymy nasze stopy na stojąco i przekręcając się z boku na bok w nocy, nie będziemy się budzić, napisała Małgorzata Rozenek.
dwa. Matki, które komentowały to zdjęcie, podkreśliły, że Małgorzata Rozenek ma całkowitą rację w sprawie ostatniego miesiąca ciąży, który dla nich także był wyjątkowo ciężki i dłużył się w nieskończoność. Jednak ten miesiąc kiedyś się skończy, a zmęczona okresem ciąży Małgorzata Rozenek przywita na świecie swoją długo wyczekiwaną pociechę. Źródło: Plotek. Zobacz także: większość Polaków popełnia karygodny błąd przy Mizeria to bardzo popularna surówka na polskich stołach. Często występuje w iście nieśmiertelnym połączeniu z ziemniakami Z. Więcej Macierewicz jest skończony. Ujawniono szokujące. Antoni Macierewicz w sprawie dawnej Służby Bezpieczeństwa i osób współpracujących z aparatem władzy P R L ma niezwykle twarde. Więcej czy popieracie surowsze kary dla księży? Księża, którzy wykorzystują dzieci, powinni otrzymywać surowsze kary? Jakie jest wasze zdanie? Więcej czy obowiązkowa służba wojskowa powinna zostać? Obowiązkowa służba wojskowa obowiązywała w Polsce do pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Obowiązek odbycia służby zniesiono w celu Więcej przed wakacjami mogą zniknąć istotne obostrzenia. Minister rozwoju, Jadwiga Emilewicz przekazała informacje, na które czekają Polacy. Okazuje się, że jeszcze przed wakacjami. Więcej bezwzględnie wykorzystał staruszkę. Policja prosi. Poszukiwany mężczyzna wykorzystał łatwowierność staruszki i wyłudził od niej bardzo dużą kwotę pieniędzy. Użył popularnej. Więcej zagraniczny gigant wchodzi do Polski. Konkurencja. To zmora konkurencji. Zagraniczny gigant z przytupem wchodzi do Polski. Ten podmiot jeszcze nie zadomowi się w naszym kraju. Więcej żona zauważyła w knajpie męża na randce Z. Zdrada nie uszła temu facetowi na sucho.
Nie podejrzewał, że żona przyłapie go na randce z kochanką w knajpie, a tym. Więcej dostarczony przez Plista. Czytaj także monitoring nagrał klienta dezynfekującego ręce w sklepie. Zaraz potem zrobił niebywałą rzecz, filmik odbiera mowę nowy format reklamowy dla Twojego biznesu sponsorowany nowy format reklamowy dla Twojego biznesu sponsorowany smutek i żal ogarnął T V P, była niezwykłą osobą. Nie żyje.